Dziś na mały brunchik wybieramy się do miejscówki na Widzewie, koło naszej siłowni. I miejscówka nazywa się Morning Coffee and More. Dobre ceny i ogólnie mega, mega, mega dobrze dają tu jeść. Jak poszło na siłce?
Super. Po siłce zawsze jest super.
Czy co? Dobry powrót, bo można później pojeść.
Wolałabym nie, ale zostałam przez kogoś namówiona. A że akurat tak się składa, że przy naszej siłowni jest najlepsza śniadaniownia w Łodzi, no to trzeba było wykorzystać, że jesteśmy w okolicy, bo zazwyczaj treningi, przynajmniej ja mam po południu, więc nie ma jak tego połączyć, no tutaj wyszło idealnie.
Ja już pojadłem w dobrej cenie, z dobrą kawką. Także postanowiłem na kinie poczekać. Co zamówiłaś?
Ja zamówiłam coś sezonowego. Mam tutaj zdjęcie, więc wstawię na Insta. Pierwszy trop, czyli tam mamy pół croissanta z guacamole, pomidorem, prosciutto cotto, pesto i roszponką i pół croissanta z twarożkiem pistacjowym, konfiturą malinową i pistacjami. I do tego jeszcze sałatka śniadaniowa, więc brzmi super. Trochę na słono, trochę na słodko.
No ja wjeżdżam w ciasteczko, bo też muszę umilić sobie czas oczekiwania. Teraz ja będę patrzył, jak Kinga je.
Nie za darmo czekałeś.
No właśnie. Ja potwierdzam to, co Kinia mówiła, że to jest w sumie chyba taka najfajniejsza miejscówka śniadaniowa w Łodzi. Bez zbędnego nadęcia, bez tego hipsterstwa dookoła i dziwnych nazw. Warto tu zjeść w dobrej cenie. Kawka za 5 zł, dodatkowo.
Tak, to jest super, że kawa do śniadania kosztuje 5 zł, bo czasem za kawę się dopłaca 18, więc to jest połowa ceny śniadania, więc to jest trochę, jak dla mnie, nieporozumienie, bo ceny kawy w Polsce już są po prostu przegięte solidnie. No i oni mają super ciasta. Odkąd pamiętam, to zawsze mi tutaj ciasta smakowały. Są naprawdę takie, nie są sztuczne, mega treściwe, duże porcje, dobre składniki. Bardzo lubię ciasta tutaj.
Dokładnie do czego oczekiwałem. Słodko, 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 kremowo. Bomba.
No ale ładnie to wygląda.
Bardzo dobre. Trochę mi kawki brakuje, ale liczę na to, że żona zawsze jest łaskawa w tych kwestiach, więc zaraz sobie jeszcze skosztuję kawki do tego.
Podzielę się z tobą troszkę.
Super ciastko. Polecam dla wszystkich, którzy lubią słodkie, nie za słodkie i kremowe.
Słodkie, nie za słodkie i kremowe?
Słodkie i nie za słodkie? Czyli jest zbilansowane takie.
Słodkie, ale nie jest za słodkie. Nie jest za słodkie, zbilansowane, do tego kremowe i nieowocowe w ogóle, także nie będziesz się cieszyć.
No tak.
Ale dla mnie idealnie. Więcej dla mnie.
<laughs>
Mi się nie udało uchwycić, ale zobaczylibyście, jak Kini bardzo to ciasteczko nie smakuje.
Ale ja nie mówię, że mi nie smakuje. Ja doceniam, jak jest dobre ciasto bez owoców to z dobrych składników, to doceniam po prostu. Preferuję ciasta z kremem i owocami, ale czasem też robię na przykład tort czekoladowy.
Czyli nie da się Kini zniechęcić do ciastek, niestety. Tak wyszło. O.
Dziękujemy. Smacznego.
Dziękuję bardzo. A tu w międzyczasie wjechało Kini śniadanie. Chyba z jakimś croissancikiem, co?
Mhm.
No i wygląda to bajkowo. A, widać. No tak.
Ale jeszcze wracając do tego ciasta.
Próbowałem nagrać śniadanie, ale Kinia widać, że tutaj
Nie, bo chcę wrócić do tego ciasta, bo jest po prostu przepyszne. Składniki są genialne. Ta czekolada naprawdę smakuje jak taka czekolada dobrej jakości.
prawdziwa, tak. Tutaj Kinia jest specjalistką od kremów i mogłaby być jurorem w MasterChefie.
Także wszelkie współprace zapraszam.
<laughs> Dobra, zabiera się za swoje śniadanie, bo mi ciastko całe zjesz.
Pyszności.
Co tu zestaw pesto mamy?
Mamy pesto.
Dwie różne kanapki, ja też na to patrzyłem.
Mhm.
I słodko, i wytrawnie.
I słodko i wytrawnie, więc idealny bilans. Tutaj, znaczy idealny balans. To pesto fajnie tak ożywia. Bardzo dobra szyneczka. Mam pomidora, jeszcze rukolę. I tutaj guacamole chyba. Tak, guacamole. A pesto bazyliowe czy właśnie z pistacją?
Super combo.
Pesto chyba bazyliowe. Ale super ta kanapka, taka mega odświeżająca.
Czyli masz i później deser, a ten deser co jest z pastą pistacjową tutaj?
No.
O co tu chodzi?
Tutaj jest twarożek pistacjowy, pistacje i konfitura malinowa. Więc ja to lubię w życiu balans, więc takie śniadanko to dla mnie jest idealne. Aż poprosiłam Konrada o dogrywkę, bo te malinki to nie jest jakiś tam dżem ze słoika, tylko to są uprażone maliny, więc ten smak po prostu jest super, no bo to są po prostu maliny, a nie dżem. Więc składniki pierwsza klasa. A te maliny w połączeniu z miętą to już w ogóle kosmos.
Bomba.
Dobrze, i my już jak zwykle po zabiegu podsumowujemy dwie miejscówki w Łodzi. Ta fajna, bo na Widzewie, czyli w takim miejscu, gdzie w sumie rzadko się zdarza, że jakieś fajne miejsca są do jedzenia, ale jest coraz więcej.
Tak. Jeszcze jedno wam pokażemy.
Tak? O, no dobrze, cieszę się.
Takie.
<laughs> I w sumie co?
Osiedlowe miejsce. I w centrum druga lokalizacja.
W centrum, ale na takim Polesiu, tak? Coś takiego, coś w tym stylu.
Tak, i można zjeść sobie super deser, bardzo duży wybór śniadań, czy jakieś jajecznice, omlety, czy precle, croissanty. Duży wybór, wszystko szybciutko.
Tak, i wszystko takie kraftowe, fajne.
Kiedyś też byliśmy i było bardzo dużo ludzi w sobotę rano i były wydawane śniadanka bardzo szybko. To też jest ważne, bo czasem potrafimy czekać godzinę w jakichś śniadaniowniach.
Nie, ja tu czekałem 5 minut maksymalnie.
No tutaj jest szybciutko, szybko podają. W ogóle śniadania są pięknie podane, zawsze z sałateczką. Także wszystko, wszystko na plus.
I między 25 a 30 zł plus 5 zł kawka do śniadania. Także cena jest, powiedzmy, uczciwa. Bardzo uczciwa. Także jedyne chyba takie naprawdę śniadanie, gdzie wychodzimy bez żadnego ale.
Tak.
No, w wielu miejscach byliśmy na śniadaniach. Niektóre takie miejsca, które się w ogóle nie specjalizują w śniadania, to nie ma w ogóle sensu tam ani czasu, ani poświęcać pieniędzy.
Albo są bardzo, bardzo drogie. Już takie ceny obiadowe.
Są drogie i niesmaczne.
A tutaj jest turbo.
Tak. I przede wszystkim nie ma takiego nadęcia, jak mówiliśmy. Nie jest to jakieś hipsterskie miejsce z dziwnymi nazwami śniadań.
Ale bardzo przyjemne, bardzo ładne.
Tak, ale wszystko robione domowe, nic ze słoika, widać, że się starają mocno. Także gorąco polecamy. Wpadajcie sobie. Morning. Co to jest?
Coffee and more.
Coffee and more. <laughs> Do zobaczenia, pa.